Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź u tych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Amen.
Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech mój owocem Twojej miłości, Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własność Ducha Świętego. Ty potrafisz, a powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
In saecula saeculorum. Amen.
Idziemy dalej w nasze, moi drodzy, rozważanie. Siódme przykazanie. Nie kradnij. Pierwszy punkt. Praca jako konieczna pokuta po buncie pierwszych ludzi w raju. Złodziejami są ci, którzy żerują na pracy innych. Pierwsza forma złodziejstwa. Ma 20 kilka lat, do pracy nie chodzi i żyje z mamy renty. Jest to złodziej. Kapujecie? Czy to jasno? Mamy utrzymanego przez głupich rodziców złodzieja za darmo w domu.
Złodziejami są ci, którzy odbierają innym własność, czyli zabierają to, co nie jest ich, leży jakaś motyka w fosie, myślisz, że ktoś zgubił, nie twoja, ona dalej leży. Jeśli ją podniesiesz, to musisz znaleźć właściciela. Lub położyć wyraźnie na brzegu, żeby ktoś to znalazł. Jesteś złodziejem. Jest to nie twoje, każde wytłumaczenie, jak to dzieci przywłaszczyć sobie. Ciągle wam powtarzam, jak się góral modlił, jak zgubił portfel. Boże, byle go tylko ksiądz nie znalazł, bo on to wszystko wytłumaczy teologicznie. Dzieci, to jest proste. Złodziejami są trzy. Ci, co pożyczają i nie zwracają długów. Sprawiedliwość karze z nawiązką. Pożyczyłeś na ten rok, popatrz, jaka jest inflacja, podziel to przez 10% i nie patrz na inflację rządową, że 3%, 10%, patrz jak leci. A jak nie rozumiesz tego, nie pożyczaj. Przecież nie musisz jeść chleba z kiełbasą. Będziesz jadł ze smalcem albo gołą bułkę i też przeżyjesz. Czwarta forma złodziejstwa, a także przywłaszczają sobie cudze, znalezione rzeczy. Wypracowaliście sobie fałszywą doktrynę znalezione, nie kradzione. Jesteś złodziejem. Nie twoje. Nie dotykaj. Niech leży. Zostaw tu gdzieś w lesie piłę albo sprzęt. Odejdź 15 metrów. A jeśli lis pilnuje, dzieci wracasz i już nie ma. Nieraz tu się miejscowi włamali, kilkanaście pił i narzędzi wykradli. Co ciekawsze, wiem kto. No ale cóż, dzieci, machnąć ręką. Niech będą ci złodzieje pewni, co mówi Pan, że Boża sprawiedliwość dosięgnie ich niesprawiedliwości. Jest zawsze gwarancją, że złodzieja zawsze co zrobią? Okradną.
Najczęściej, wiecie, kto bankrutuje? No złodzieje. Bo jest sposób nienasyconości w łupieniu. Dlatego Pan Bóg mówi bardzo precyzyjnie. Żaden złodziej nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Rzadko. Bóg tak ostro mówi w naszych orędziach. Żaden złodziej nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego, aż nie zwróci wszystkiego, co ukradł i zarobił kosztem innych. To zarabianie kosztem innym nazywa się językiem ekonomicznym jaki? Spekulacja. Usakralizowany złodziej w terminie spekulacja. Współczuję tym wszystkim naszym rodakom, którzy restrukturyzowali Polskę po okrągłym stole. Dzieci, złodziej na złodzieju. Luka prawna, możliwości. Nie, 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 nie. Jest zasada, nie twoje. Wszystkie łapówki, żeby zaniżać wartość polskiej ziemi, dóbr narodowych, wszystko to jest złodziejstwo. Szarpanie dobrego imienia Polski. CIA na ziemi polskiej miało talibów dzieci. Pan Kwaśniewski, pan Miller wrzeszczeli, że nie ma nic takiego. CIA dało 15 milionów dolarów. Do dziś nikt nie wie, gdzie są te pieniądze. Świadkowie opisują to w książkach, widzieli, obserwowali dzieci. Żaden złodziej nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego, aż nie zwróci wszystkiego, co ukradł i zarobił kosztem innych. Niech każdy z was dba o własne dobro i nie wyciąga chciwie po więcej. Pan mówi, Bóg zatroszczy się o potrzeby każdego, jeśli ktoś go będzie prosił.
Rodzina z piątką dzieci wychodzi po mszy roratniej z kościoła. Nie mają złotówki, nie mają czym w piecu palić. To przed 4 laty. Pensja męża głodowa. Modli się, Panie, pomóż. Po tej mszy świętej podchodzi do nich kobieta i mówi tak: obserwuję was. Jesteście bardzo pobożni. Przyda się wam. I wyciąga 5000 i im daje. Nie jest to działanie Pana Boga? Skąd ona wiedziała, że oni nie mają nic? Że goło wesoło tego dnia, że nie ma co do pieca włożyć. Nie, że do garka, do pieca, żeby czym zapalić. Dzieci, Pan Bóg się zatroszczy. Jeśli ktoś go będzie prosił. Kradzież jest ostatecznością, która rzadko jest spowodowana właściwymi potrzebami. Jak naprawdę nie miałeś pieniędzy, a ukradłeś 2 bułki ze sklepu, nie masz żału. Czy to rozumiecie? To jest też to właściwymi potrzebami. Kradzież jest ostatecznością, która rzadko jest powodowana właściwymi potrzebami. <clears throat> Kradzieże są raczej skutkiem chciwości, zazdrości i próżniactwa. Lenie, którzy nie pracują, kradną. <clears throat> Chciwość jest przerażająca, bo jest nigdy nienasycona. Zazdrość rujnuje człowieka do reszty. To są straszne choroby, chciwość i zazdrość. Nienasycone w żadnej formie. Ci ludzie nie umią się cieszyć tym, co mają. Wiecznie nieszczęśliwi z tego, co posiadają.
Pamiętajcie o tym, aby być uczciwym w rzeczach najdrobniejszych. Strzeżcie się wszelkiego oszustwa, bo małe krzywdy są również krzywdami, tak jak mały ból również boli. Bądźcie nieskazitelni. Brzydźcie się cudzych pieniędzy. Moi lektorzy byli zaszokowani, że ja im nie pozwalam przenosić składki stąd na tam. Mówię, mam zasadę, okazja zawsze urodzi złodzieja, a pieniądz zawsze urodzi złodzieja. W kapłaństwie miałem tyle doświadczeń ze składkami, z pieniędzmi, że dzieci. W jednej parafii proboszcz 3 dni siedział w szafie, aż złapał za rękę. W innej numerował pieniądze, dawał podstawiane, no i te numerowane, bo były grubsze, wszystkie znikały. W następnej liczył podwójnie składkę. Najpierw liczyli jego ludzie, a później dawał gospodyniom. Za każdym liczeniem brakowało 6 stówek. Opowiadać wam, dzieci? Okazja czyni złodzieja. Dlatego Pan Bóg mówi bardzo konkretnie, brzydźcie się obcych pieniędzy. Brzydźcie się obcych pieniędzy. Tyle, ile otrzymujecie, wystarczy wam na wszystko. Mnie Pan powiedział, moje potrzeby są dzieci ogromne. Jak usłyszałem, że pan Lewandowski zainwestował 90 kilka milionów w Warszawie jakąś firmę, to czemu choćby we mnie 2 miliony zainwestował w moje lądowisko, to bym mi epitafium zrobił. Takie dziś są pokusy. Nie? Widzisz na stole 90 milionów, co dwa mu nie weźmiesz, co się mu stanie? Pan Bóg mówi, brzydźcie się cudzych pieniędzy. Tyle, ile otrzymacie, wystarczy wam na wszystko. Dostaniesz, do mnie Bóg mówi, dostaniesz tyle, ile potrzeba. Nic więcej. Zawsze mam nastyk i zawsze mi brakuje. Ale dzieci mam, to jest przedziwna tajemnica. Jak ja bym chciał mieć dziś w ręku 4 miliony na lądowisko, jakbym spokojnie spał. Ile rzeczy ja bym już uruchomił. A tak to każde 10 tysięcy obracam. Na co to dać? W co zainwestować logicznie, żeby mi się nie zachwiał system, nie?
Tyle, ile otrzymacie, wystarczy wam na wszystko. Bóg widzi i wie. Niech wasza uczciwość będzie znana, aby każdy, kto widzi chrześcijana, był pewien o jego uczciwości. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Idę na nasze ogłoszenia.